Bania u cygana do rana. Siema. Czemu siedzisz, Nygusie? Musiałem sobie klapnąć po tym, co znalazłem w kuchni w szafce pod parapetem. Ja już nie mam siły, chyba się poddam. Chodźcie ze mną, to wam pokażę. Singerek zarezerwowany, w poniedziałek będzie odebrany, dzisiaj jest piątek. Kolejne rzeczy do wyniesienia do śmietnika, do wyniesienia do piwnicy, do śmietnika. Śmietnik jest już pełniutki, nie mam gdzie wyrzucać. Zacząłem robić porządki pod szafką, pod parapetem. Słuchajcie, babcia chyba mnie przyszykowała na parapetówę. Zobaczcie, co tutaj znalazłem. Bania u cygana do rana. Nygus nie pije. Nie wiem, ile osób musi przyjść na parapetówkę, żebyśmy to wszystko wyżłopali. Po takiej parapetówce pewnie chata będzie się nadawała do kolejnego remontu. To może zrobię parapetówkę, zanim zacznę remont. Tak by było chyba najlepiej. Jak troszeczkę widzowie dadzą w banie albo znajomi, to mi tutaj troszeczkę gratów powynoszą. Od poniedziałku ósma rano wjeżdża tutaj firma remontowo-budowlana. Miałem to robić z kimś znajomym, we dwie osoby. Niestety nie czuję się najlepiej. Kolega, który miał mi tutaj pomagać. No i zostałem ze wszystkim sam, a samemu niestety dupa blada. Chociażby w jaki sposób samemu tą szafę przestawić, wynieść, nie jestem w stanie. Myślałem, że mam powoli końcówkę. Jeszcze dzisiaj muszę to wszystko spakować i wynieść do piwnicy. Słuchajcie, nie ma rady. No nie jestem z tego zadowolony. W Niemczech jeszcze zostawiłem pełen karton alku. Jak wiecie, Nygus nie pije. Mam nawet bałwanka. Dobrze się składa, bo śniegu nasypało. Tutaj zostawiłem watę, rękawiczki gumowe, płyn do dezynfekcji, jakieś plastry, bandaże, wodę utlenioną w razie odpukać, jakby komuś się coś tutaj w trakcie remontu przydarzyło.
O, trzeba to koniecznie wynieść jeszcze dzisiaj. Godzina jest dziewiętnasta piętnaście. Walczę z tym wszystkim, słuchajcie, dzisiaj już pięć godzin. Śmietnik zapełniony. Byli dzisiaj eksperci z gazowni. Licznik zdjęty, czyli gazu, tak jak wspominałem, w tym mieszkaniu nie będzie. Zostały rury zaślepione, leci zimna woda. Babcia też nazbierała tutaj różnych wkładów do zniczy i innych rzeczy w piwnicy, w szafce. Słuchajcie, ile tam zniczy stoi nowych. Jakbym wiedział, to bym wrócił dwa dni przed wszystkimi świętymi. Chyba na cmentarzu mógłbym tym handlować. Tyle tego nazbierała. No powiem wam grubo, babcia nie pije. Tutaj ma dwie buteleczki, zobaczcie, napoczęte. Jeszcze jakie skarby tutaj znalazłem. Puszka. Puszka po odżywce białkowej Weider. Pamiętam tą puszkę, kupiłem sobie jakieś trzydzieści lat temu w Niemczech. Jak zaczynałem przygodę z siłownią, pojechałem na wakacje do Niemiec troszeczkę sobie dorobić. W Polsce takich rzeczy wtedy nie było. I przywiozłem sobie puszeczkę białeczka. Muszę wam powiedzieć, wtedy to białko jak piłem, czułem efekty, czułem, że siła idzie po białku, co jest dziwne. Może z domieszką kreatyny jest to białeczko. A teraz kupuje się odżywki, nie wiadomo po ile kosztują. Nic to nie daje, nic to na mnie nie działa, nic nie daje. A kiedyś zwykłe białeczko. Słuchajcie, wróciły wspomnienia, babcia tą puszkę tutaj trzyma trzydzieści lat. I ta puszeczka nadal wygląda praktycznie jak nóweczka. Tutaj są napoje energetyczne. Aha. I tutaj jest dowód rzeczowy. Kiedyś opowiadałem o początkach siłowni Nygusa. Płyn do mycia naczyń. Ultra. Darmowa próbka. Kiedyś wam wspominałem na filmiku, jak zarobiłem na swój pierwszy wymarzony samochód. Właśnie takie reklamy w Niemczech za mało lata. W każde ferie latem wszyscy chodzili sobie na baseny, a ja wózek, kanapka, butelka z wodą i osiem dziewięć godzin dziennie śmigałem po mieście w Norymberdze i roznosiłem reklamy.
Wspominałem o tym na filmiku, uzbierałem sobie kasiurki, a po powrocie do Polski, kiedy miałem osiemnaście lat, kupiłem sobie taką bryczkę, że wszystkim w mieście gały wyszły na wierzch. Takich płynów, słuchajcie, nazbierałem chyba, szef mi dał, ponieważ zostały próbki, chyba z piętnaście kartonów tych płynów, a potem musieliśmy zjechać do Polski. Wszystkie babcie myły tym płynem. Ciotki, wujkowie, my. Słuchajcie, przez pięć sześć lat cała rodzina myła tymi próbkami gary. No i tutaj się uchowała jedna, jedyna buteleczka pełna w oryginale. Ta buteleczka u mnie zostanie. Tej buteleczki nie tykam. Może za trzydzieści lat, o ile dożyję, sobie na nią spojrzę i sobie przypomnę, jak Nygus cały czas zapierdzielał, ubierał się w Niemczech samemu w oryginalne ciuchy i zbierał na swoje wymarzone Audi Coupé G T. Takie były czasy. Nygus kiedyś miał kupę kasy. No a teraz, jakby to wszystko wypił, byłyby niezłe wygibasy. Dobra, miłego weekendu, jest wieczór. Może jeszcze dzisiaj zdążę zgrać ten filmik. Muszę to popakować i wynieść do piwnicy, bo jak wjadą budowlańcy, no to może być tutaj na chacie nieciekawie. Może kabinę prysznicową mi w salonie, w pokoju jeszcze założą. Dobra, dwadzieścia po siódmej, po dziewiętnastej muszę jeszcze w drodze powrotnej jakieś bułki albo chleb kupić, ponieważ tam, gdzie mieszkam, już się skończył. Myślałem, że na dzisiaj mam koniec. No jeszcze chwileczka i brykam do chaty. Tak jak widzicie, w tym stanie, co jest to mieszkanie, do tego ciepła woda odłączona. Raczej się tutaj mieszkać nie da. Pozdrawiam serdecznie.